<laughs> Cześć widzowie, witam was bardzo gorąco w niedzielnej serii. Obczajcie sytuację, że miała to być niedzielna seria, a ja ją drugi raz wrzucam jakoś poniedziałek, wtorek, tylko i wyłącznie dlatego, bo mam tak przesrany zegar biologiczny, że ja nawet nie wiem, kiedy jest niedziela. A teraz na poważnie witam wszystkich, tutaj niedzielny Nexe. <laughs> A dzisiaj opowiem wam, jak ptak pierdolnął mi w samochód. Nie, no dobra, tak na poważnie to witam serdecznie, hej. W tym momencie wyświetla wam się próg lajkowy, żeby blokować film jutro. W tym momencie wyświetla wam się próg lajkowy, żeby odblokować PSC 50 zł w opisie, jeżeli uda wam się wbić ten próg do 24 dzisiejszego dnia. Także lajkujcie, subskrybujcie kanał, a ja bez zbędnego przedłużania przechodzę do historii. Moi drodzy, generalnie byłem u dentysty 2 dni temu, a jak ktoś nie kojarzy, ja aktualnie od ponad roku, od prawie roku, no coś koło roku <laughs> mam aparat na zęby. No i generalnie w tym czasie, kiedy miałem zakładany aparat, przeprowadziłem się akurat do Warszawy. I wychodzi na to, że niestety każda podróż do dentysty równa się u mnie podróż do rodzinnego miasta, czyli muszę jechać jakieś około 200 km, ale w sumie jest to też fajny pretekst, żeby się z rodzinką spotkać, bo ostatnio <laughs> troszeczkę zaniedbałem te relacje rodzinne wszystkie, ale dobra, nie o tym temat, także opowiadam dalej. Generalnie sytuacja była taka, że pojechałem tam do miasta rodzinnego, byłem u dentysty, potem pojechałem tam do rodzinki, następnie pojechałem do drugiej rodzinki, do mamusi, no i z mamą w sumie spotkałem się chyba około 21, 22. No i zagadaliśmy się i dopiero około drugiej wyjechałem z po prostu domu mojej mamy, żeby z powrotem pojechać do Warszawy. Co ciekawe, z moją mamą generalnie gadaliśmy na temat w ogóle, wiecie, starych, starych czasów, mojego dzieciństwa i tak dalej, jak jeszcze mieszkałem tam i w ogóle wszystko. I pamiętam, że w trakcie tej rozmowy, nie wiem dlaczego, ale naszła mnie taka dziwna myśl, że ta rozmowa jest tak poważna, jakby to było jakieś pożegnanie, nie? I dlatego stwierdziłem, że jako już ja wierzę w jakiś tam, wiecie, los i tak dalej, to przeczucie mi mówiło, że ej, ja muszę jechać bezpiecznie, bo jeszcze nie daj Boże się coś stanie. Nie wiem, miałem po prostu takie dziwne, dziwne poczucie niepewności w głowie. W sensie naprawdę przez całą drogę, nawet jeszcze zanim wyjechałem, miałem takie poczucie niepewności, że ty, coś się może stać. Nie wiem dlaczego, to było totalnie bez sensu, to było totalnie głupie, ale pamiętam, że powiedziałem sobie wtedy, że jak coś, muszę jechać wolno, muszę jechać bezpiecznie, żeby na pewno się mi nic nie stało. Nie wiem dlaczego, tak po prostu. No i generalnie gdzieś około drugiej wyjechałem. No i, że tak to powiem, od tak jakby domu mojej mamy do wjazdu na drogę ekspresową jest jakieś tam powiedzmy 20-30 km drogi. Żeby się dostać na S7, no i żeby, wiecie, już spokojnie, bez jakichś tam większych kłopotów, po prostu drogą krajową dojechać do Warszawy. No i generalnie ta 30-kilometrowa droga składa się głównie z jakichś polnych dróg, lasów, jakichś tam powiedzmy małych miejscowości i tak dalej.
No i generalnie wiecie, było ciemno, zero ruchu praktycznie na takich polnych drogach, no bo wiadomo, wszyscy spali, to też nie są popularne drogi. No i jadę sobie bezpiecznie, pamiętam, że w tamtym momencie też stwierdziłem, że ej, w sumie znudziła mi się płyta, którą aktualnie słucham, zmienię sobie ją na jakąś inną, co nie? No i pamiętam, że w tamtym momencie jechałem bardzo wolno, bo jechałem chyba 40, tam 50 km na godzinę i po prostu, wiecie, drugą ręką zmieniałem po prostu płytę, co nie? Znaczy obsługiwałem po prostu pilota samochodowego, żeby po prostu wybrać jakąś tam inną płytę. No i generalnie wybierając tą płytę, nagle słyszę jakiś pierdolony huk, taki potężny, mocny. Taki w ogóle jakby nie przystało. Ja w ogóle podskoczyłem na tym fotelu kierowcy, miałem takie mąka S, co się dzieje? I nagle widzę coś czarnego na mojej masce, widzowie. Nawet ciężko mi jakkolwiek opisać to, co ja miałem wtedy w głowie, bo to trwało dosłownie 2 sekundy. No ale jak zobaczyłem to czarne coś, to wiedziałem, że to ptak po prostu. No i wiedziałem, że po prostu walnął we mnie ptak. No i miałem takie w głowie, takie ja, ale co się dzieje? No i generalnie w tamtym momencie od razu po huku, od razu kiedy odzyskałem kontrolę nad wszystkim, to dosłownie to wszystko rozgrywało się w przedziale czasowym dosłownie 5 sekund, więc, że tak to powiem, wszystko było tak bardzo chaotycznie. No ale w momencie, kiedy już się ogarnąłem, to się wydarzyło, od razu zatrzymałem samochód. Było, wiecie, ciemno, ja jechałem przez polną drogę, pustą drogę, obok mnie same pola, no więc, że tak to powiem, no wiedziałem, że po prostu walnął mnie ptak. Co ciekawe, nigdy w życiu mnie ptak nie walnął. Nigdy w życiu mi nawet chyba ptak na maskę nie nasrał, a tutaj od razu taka sytuacja, że ptak po prostu wleciał mi w maskę centralnie. No i generalnie co zrobiłem ja? Zatrzymałem się od razu, jak tylko mogłem. Od razu dałem po heblach, zatrzymałem się dosłownie w sekundę. Następnie wysiadam. Wiecie, nie jechałem dużo, no ale też nie znałem prędkości ptaka, nie wiedziałem, co się z nim stało i tak dalej, nie wiedziałem, czy może przeżył. Dalej nie mam pojęcia, co się z nim stało, no ale anyway, kończąc. Zatrzymałem się i przez jakieś 5-10 minut dosłownie latarką świeciłem wszędzie, gdzie się da, żeby zobaczyć, czy temu ptaszkowi się nic nie stało. W sensie, czy on przeżył, czy może on zginął, czy cokolwiek. No niestety nie udało mi się go wyspotować, ale też w sumie żadnych dźwięków nie było słychać, więc jest szansa, że po prostu walnął mi w maskę i sobie poleciał. Aczkolwiek no teoria ta jest prawdziwa na jakieś 20-30%, ponieważ w tym momencie wyświetlają wam się screeny, znaczy zdjęcia, które udało mi się zrobić, jak ta maska aktualnie wygląda. W sensie tego z przodu w ogóle nie widać, ale jak się siedzi w środku, to ta maska, powiedzmy, ptak walnął równo z miejscem, gdzie jest tak jakby lusterko na masce i po prostu mam wielkiego pająka na tej masce. W tym momencie macie zdjęcia, wam się wyświetlają. No i, że tak to powiem, nie wygląda to zbyt kolorowo, że tak to powiem. W sensie, no zupełnie szczerze, Nigdy w życiu nie sądziłem, że może się przydarzyć mi aż tak abstrakcyjna sytuacja. W sensie naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, mi nigdy w życiu ptak nawet na szybę nie nasrał, a co dopiero wleciał. W sensie, wiecie, ja generalnie nie wiem dlaczego, ale tak jak wam mówiłem wcześniej, ja zanim wyjechałem, miałem w głowie jakieś takie myśli, że ej, to brzmi jak jakaś taka ostatnia spowiedź przed moją mamą, bo naprawdę gadaliśmy na poważne tematy, gadaliśmy na temat mojej przyszłości, na temat rzeczy, nad którymi się nie zgadzaliśmy i tak dalej. I powiem wam szczerze, że naprawdę w tamtym momencie, nie wiem dlaczego, ale pierwszy raz w życiu uwierzyłem właśnie w jakieś takie przesądy, że tak to powiem. W sensie ja nie jestem raczej taką osobą, która wierzy w coś, co nie zostało potwierdzone naukowo, że istnieje, aczkolwiek w tamtym momencie, przed wyjazdem, odpalił mi się po prostu instynkt Spidermana, widzowie. W sensie ja poczułem, że może w tej drodze być coś złego i nagle 25 minut po wyjeździe, czy tam 20 minut, wali we mnie ptak. W sensie to była tak totalnie irracjonalna sytuacja, że ja naprawdę dalej jak o tym opowiadam, to jestem w szoku, że to się naprawdę wydarzyło. No i generalnie potem jak już pojechałem z powrotem, no to do Warszawy udało mi się dotrzeć na szczęście bezpiecznie, nic się nie stało. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że przez całą drogę praktycznie bałem się przyspieszyć jakkolwiek. Jechałem totalnie za jakimś tirem przez większość drogi, bo naprawdę po nawet pół godzinie od tamtego wydarzenia dalej latały mi ręce, nie? W sensie naprawdę... Naprawdę, naprawdę wiem, że ja to tak przeżywam, że to nie było w sumie nic złego, no bo to tylko maska do wymiany i tak dalej. No w sumie to trochę pieniędzy na to będę musiał wydać, no ale nie zmienia to faktu, że najważniejsze jest to, że ja żyję, że nic mi się nie stało, a wiecie, auto to jest jednak rzecz materialna, więc wywalony w to. No i jedyne czego szkoda tak naprawdę tego ptaka, bo najprawdopodobniej nigdy nie dowiemy się, czy coś się z nim stało, czy on przeżył, czy lata dalej. No mam nadzieję, że jakimś cudem udało mu się wyjść cało z wszystkiego. To na to liczę. No i co? No i taka była moja historia, widzowie. Jak nigdy nie byłem jakąś przesądną osobą, nie wierzyłem w to za bardzo, tak po tej sytuacji naprawdę, naprawdę coś mi w głowie zastukało totalnie i cieszę się, że to był tylko ptak na masce, a nie jakiś pijany debil, który po prostu by we mnie rąbnął. Więc no co, najważniejsze, że żyję. Dziękuję pięknie za wysłuchanie tej historii. No i co? Lajkujcie film, subskrybujcie kanał, jak jesteście nowi. Zachęcam wszystkie nowe osoby do subskrypcji kanału, ponieważ YouTube aktualnie ucina suby i jest turbo lipa. Także jakby ktoś zasubskrybował, to byłbym wdzięczny. Jak zasubowałeś, to napisz w komentarzu, że zasubowałeś, to przypnę ci serduszko. A ja co? Uciekam. Trzymajcie się, widzowie. Do następnego jutro. Pa, pa!